Berlin. Jako stolica trzeciej Rzeszy odgrywał bardzo ważną rolę w planach Adolfa Hitlera. Miał być przecież Germanią stolicą tysiącletniej Rzeszy. Jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mało kto wierzył, że uda się wyjść z opresji. Po ostatniej i nieudanej grudniowej ofensywie w Ardenach i zdobyciu przez żołnierzy radzieckich przyczółków na Odrze, było wiadomo, że Berlin padnie. Śmiało można było odliczać dni. A co na to wódz trzeciej Rzeszy? Zamknięty w berlińskim bunkrze, odcięty od świata, przesuwa swoje nieistniejące już armie po mapach. Wpatrzony w makietę Germanii stwierdza, że łatwiej wywozić gruzy niż burzyć. Raz stara się dowodzić, a raz skazuje Niemcy na zagładę, wprowadzając taktykę spalonej ziemi. Czy on zwariował? A może po prostu w obliczu tak ogromnej klęski nie mógł sobie poradzić z presją? Tak czy inaczej, Trzecia Rzesza na nasze szczęście upadła. Ale zanim to się stało, posłuchajcie i zobaczcie sami. Przypominam o tym, by dołączyć do grona subskrybentów kanału. Dla mnie każda taka subskrypcja jest motywacją do działania. A teraz przenosimy się do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, do atakowanego Berlina. Ruszamy! Brama Brandenburska, radziecki cmentarz wojenny. Oczywiście nie może tutaj zabraknąć teciaków,
Za trzysta metrów skręć w prawo.
słynnych T trzydzieści cztery. No i przejeżdżamy przez ten już główny punkt, który, tak jak już mówiłem, niemieckie hordy przejeżdżały tędy triumfalnie, gdy tylko zwyciężali bitwy.
Skręć w prawo.
Podczas drugiej wojny światowej. Dokładnie tutaj, na tym parkingu, Führer rządził swoimi nieistniejącymi już oddziałami, przesuwał ich w swoje urodziny, wyszedł ostatni raz, by odznaczyć młodych obrońców Berlina, którzy walczyli na wzgórzach zelowskich. Dokładnie też tutaj w jednym z lejów po bombie zostało złożone jego ciało i jego żony Ewy Braun i częściowo spłonęło. Mniej więcej w tym miejscu właśnie znajdowała się kancelaria trzeciej Rzeszy. Tutaj, gdzie teraz jestem, głęboko pod moimi stopami, znajdował się ostatni schron Hitlera. Został on wyburzony całkowicie w latach osiemdziesiątych. W internecie dzisiaj można zobaczyć filmy jeszcze, jak wyglądał w latach osiemdziesiątych. Radziecka ofensywa berlińska rozpoczęła się szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Prowadzona przez siły drugiego Frontu Białoruskiego marszałka Rokossowskiego, pierwszego Frontu Ukraińskiego marszałka Koniewa i pierwszego Frontu Białoruskiego marszałka Georgija Żukowa. Cel ofensywy? Zdobycie Berlina, tym samym zakończenie drugiej wojny światowej w Europie oraz schwytanie żywego lub martwego Adolfa Hitlera. Tuż przed świtem Rosjanie, a dokładniej pierwszy front białoruski, rozpoczyna dwudziestominutową kanonadę artyleryjską. Prócz artylerii w niebo wzbija się sto dziewięć bombowców, by swój ładunek zrzucić na pierwszą od wschodu niemiecką rubież obronną, która rozciąga się na wzgórzach Zelow. Niemcy jedną ze swoich pięciu rubieży obronnych oparli właśnie tutaj o wzgórza Zelow. Spójrzcie tylko za mną, jak doskonale był to widoczny teren. Nie dość, że dobrze y, ufortyfikowany, do tego bardzo doskonale było stąd widać każdy radziecki ruch. Jednakże żołnierze, dowódcy radzieccy zgromadzili tutaj milion żołnierzy, z czego siedemdziesiąt pięć tysięcy to były wojska polskie utworzone na podstawie układu Sikorski-Majski. Po wszystkim Rosjanie włączają sto czterdzieści trzy potężne reflektory lotnicze, a ich światło kierują na niemieckie pozycje. Jest to pomysł samego Żukowa.
Takie oto reflektory żołnierze radzieccy skierowali właśnie tutaj, na wzgórza Seelow, by oślepić niemieckich żołnierzy. Rosjanie ze zdobytego już w marcu przyczółka w rejonie Kostrzyna, długiego na pięćdziesiąt kilometrów, na zachodnim brzegu Odry, rzucają do boju trzecią i piątą Armię Uderzeniową, sześćdziesiątą dziewiątą Armię i wsławioną walkami pod Stalingradem doborową ósmą Gwardyjską Armię generała Wasilija Czujkowa. Korpus pancerny Weidlinga, który z zacięciem bierze na siebie główne uderzenie wojsk radzieckich, mimo początkowych sukcesów w obronie i oczekiwaniu na obiecane posiłki, ostatecznie oddaje wzgórza wieczorem dziewiętnastego kwietnia. W tym samym czasie na południu rusza również front marszałka Koniewa. Dla Niemców bardzo dotkliwe były braki amunicji i paliwa w obliczu tak przeważających sił wroga. dwudziestego kwietnia Hitler obchodził swoje pięćdziesiąte szóste urodziny, więc nie obyło się bez prezentu od alianckiego lotnictwa. Tego dnia na Berlin nalotu dokonało dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć latających fortec Boeingów B siedemnaście. Również dwudziestego Hitler opuścił bunkier pod kancelarią Rzeszy po raz ostatni, by odznaczyć młodych obrońców Berlina. Nalot Boeingów i ostrzał Berlina ze strony radzieckiej artylerii zmienił miasto w morze gruzów, co z kolei spowodowało utrudnienia w przesuwaniu się czołgów ze znakiem Czerwonej Gwiazdy. Od tego dnia wszystko dzieje się już lawinowo. Znajduję się właśnie na szczycie wieży przeciwlotniczej, w której projektowaniu brał czynny udział sam Adolf Hitler. Budowa była nadzorowana przez Alberta Speera. Tu w tej chwili stało sprzężone podwójnie działo dwanaście i osiem dziesiątych centymetra, które miało ze szczytu tego dachu właściwie pole ostrzału trzysta sześćdziesiąt stopni. Doskonale sobie radziło z alianckimi bombowcami. Jednakże w trakcie szturmu na Berlin lufy dział zostały przez załogę opuszczone na dół i szachowały tutaj dzielnicę Berlina. Spójrzcie tylko, tam za mną widać bardzo wyraźnie, jak wielopoziomowy jest ten, ta wieża, Flakturm.
tak zwana, bo nie tylko działa sto dwadzieścia osiem milimetrów stacjonowały tutaj, były też również mniejsze działka rozlokowane na różnych poziomach tego bunkra, co sprawiało, że ten bunkier był naprawdę wielką siłą ognia. W trakcie alianckich nalotów na Berlin yy, alianci zrzucali bomby, nawet kilkukrotnie udało się trafić yy, w te flakturmy. Jednakże bomby nie robiły większego wrażenia na tych bunkrach. Bunkier mógł, był również schronem oczywiście dla ludności cywilnej, mógł pomieścić około piętnastu tysięcy ludzi. Oczywiście gromadziło się tu jej o wiele, wiele więcej. Bunkry broniły się bardzo długi czas. Do tego stopnia były fortyfikacją nie do zdobycia, że Rosjanie, nacierając na Berlin, musieli ominąć te bunkry po prostu, ominąć ten punkt oporu, zostawiając go, gdyż przecież wiedzieli, że obrońcy tego bunkra w końcu muszą wyjść. Jak potężna to była konstrukcja, niech świadczy fakt, że Brytyjczycy w trakcie wysadzania powodowali tutaj w okolicy lokalne trzęsienia ziemi. Ostatni już wewnętrzny pierścień obrony Berlina był oparty właśnie na takich trzech flakturmach, które były rozlokowane w trójkącie i broniły już ostatniego punktu, czyli Reichstagu, czyli kancelarii trzeciej Rzeszy i schronu samego Adolfa Hitlera. dwudziestego drugiego kwietnia Hitler podejmuje decyzję o pozostaniu w Berlinie. dwudziestego trzeciego zaś kwietnia Göring, przebywający w Bawarii, zwraca się z prośbą do Hitlera o przekazaniu władzy, co Führer uznaje za zdradę i pozbawia Hermana wszystkich uprawnień. Tego dnia również do schronu wprowadzają się Goebbelsowie wraz z sześciorgiem swoich dzieci. dwudziestego szóstego kwietnia Robert Ritter von Greim i Hanna Reitsch lądują w Berlinie, by odebrać nominację Roberta na głównodowodzącego Luftwaffe. dwudziestego ósmego do schronu dociera informacja, że Himmler przebywający w Szlezwik dwudziestego szóstego kwietnia już rozpoczął potajemne rozmowy kapitulacyjne. Dla Führera to niewyobrażalny cios. Nóż w plecy. Postanawia zrobić to, co planował od dawna. Jednak przed tym, być może po to, by nagrodzić jej wierność, poślubia Ewę Braun. A być może zrobił to tylko dlatego, że jego największa, jak sam mawiał, miłość, Trzecia Rzesza, właśnie wydawała swoje ostatnie tchnienie. trzydziestego kwietnia wojska radzieckie dzieli już kilkaset metrów od kancelarii Rzeszy. Katiusza, czyli tak zwane organki Stalina.
Z tego względu organki, że gdy wystrzeliwywały te swoje rakiety, wydawały specyficzny jazgot. Berlińscy mieszkańcy mówili, że był, zresztą nie tylko oni mówili, że był nie do zniesienia. To jest akurat radziecka ciężarówka, ale takie katiusze były montowane również na Studebakerach, amerykańskich ciężarówkach dostarczanych w ramach Lend-Lease'u. Radziecki średniak T trzydzieści cztery i jego charakterystyczny klekot gąsienic, które tutaj nie będzie widać, ale w środku jest, za gąsienicami jest taka blacha. Nie wiem, czy ją zobaczycie. Nie da się tu zobaczyć. Jest taka blacha, która dobijała szpilki i stąd ten charakterystyczny klekot teciaków. Dobijała szpilki w gąsienicach, by te szpilki nie wypadły. Bardzo prosty zabieg, aczkolwiek skuteczny. Adolf Hitler rankiem żegna się ze wszystkimi, by około godziny piętnastej, po wydaniu ostatnich już rozporządzeń dotyczących swojego ciała, udać się wraz z żoną do swoich pomieszczeń w bunkrze i odebrać sobie życie. Pierwszego maja w ślad za nimi idą Goebbelsowie, wcześniej otruwając wszystkie swoje dzieci. Drugiego maja rano niemiecka delegacja dociera na most Potsdamer w celu rozmów o kapitulacji, a o szóstej zero zero generał Weidling poddał się ze swoim sztabem. Wydał również rozkaz kapitulacji dla berlińskiego garnizonu. Zaraz po nich kapituluje Flakturm Zoo. Dziś z jego gruzów zrobiono nasyp i obsadzono roślinnością. Cieszy on berlińską młodzież. Swoją podróż po berlińskich bunkrach kończę w Poczdamie. Za mną pałac Cecilienhof. Dlaczego się tu znalazłem? Jeżeli ktoś wie, może napisać w komentarzu pod tym filmem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia już za tydzień w środku tego pałacu. Hej!